Witam. Jest wtorek rano, 8 lipca. Dzisiaj żadnych misji specjalnych, ani nic takiego nie ma. Jedziemy, robimy naszą rutynę. Jesteśmy teraz w Mississaudze, pewien przystanek był w Etobicoke, także zwykła codzienność. Chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną różnicę pomiędzy przepisami i nie tylko przepisami, ale zwyczajami w ogóle, jakie panują na drogach tutaj, a w Polsce, czy tam w ogóle w standardach europejskich, jak to się mówi. <clears throat> Dyscyplina linii. Chciałem dzisiaj ten temat omówić. Przepisy europejskie czy polskie są dosyć jasne. Jak należy zachowywać, kiedy się jedzie na drodze, która ma więcej niż jedną linię, trzeba się trzymać prawej strony zawsze, chyba że się wyprzedza albo skręca w lewo, prawda? Także tam jest dosyć to ścisłe i określone, też jeżeli chodzi o linie przerywane i ciągłe i tak dalej. Natomiast tutaj w Ontario zwyczaje są inne, bo ludzie w mieście, jak są dwie czy trzy linie, często podróżują albo środkową, albo lewą linią, bo tak jest im wygodniej. Bo często samochody skręcają w prawo i tak dalej, i tak dalej. Policja się w ogóle tym nie zajmuje. Dyscypliny w zasadzie nie ma. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że kiedy na przykład skręca się w prawo na skrzyżowaniu czy coś takiego, to nigdy nie wiesz, kiedy ten, który jedzie z boku, czy on nagle nie zmieni linii na skrzyżowaniu. W Polsce przepisy jasno określają, że nie można zmieniać linii ani wyprzedzać na skrzyżowaniu. Tutaj typowo przepisy tego nie określają. Nie? Także jest to takie niedociągnięcie, następne niedociągnięcie zresztą, jakich jest wiele.